Restauracja Grande Poleczka, Felipe przy telefonie. Dzień dobry. Ach, to panowie. Oczywiście. Jak najbardziej zapraszamy. Tak. Do zobaczenia. Grande! Potrzebujemy czegoś specjalnego.
Ktoś ważny?
Mistrzowsko ważny. Przyjąłem rezerwację.
Który stolik?
Wszystkie.
To ilu ich będzie?
Dwóch. Panowie, za chwilkę udam się po menu, ale może na początek zaproponuję coś do picia. Dom Pagignon, rocznik 92.
Nie trzeba.
Doskonale wiemy, czego chcemy.
Prosimy o coś godnego mistrzów, o coś nowoczesnego, ale czerpiącego z wieloletniej tradycji.
Też o coś lekkiego.
Ale coś, co zaspokoi nasze potrzeby. Chcę również zaznaczyć, że jesteśmy influencerami, więc te potrawy muszą dobrze wyglądać na Insta.
Jestem pewien, że nasz szef kuchni ma dla panów coś wręcz idealnego.
Nic, tylko grać.
SteelSeries zostaje partnerem Devils One.
All I see is devils. All I see is devils. All I see is devils. No, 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 all that I see, all that I see is just devils.